Now, I can't be the only one who was absolutely surprised by this brand new release. This is Versace Eros Energy. It opens up with this super bright, natural, organic, realistic smelling citrus in the opening. There's blood orange, there's lemon, there's grapefruit. It is so zesty, so bright, and so refreshing.
Czy faktycznie nowość od Versace to supernaturalne cytrusy? Moim zdaniem nie. Powiedziałbym nawet, że jest to jedna z bardziej syntetycznych premier tego roku. Natomiast nie uważam, że perfumy te są złe. I jeżeli jesteście ciekawi mojej opinii na temat nowej premiery od marki Versace, czyli mam tutaj na myśli Erosa w wersji Energy, to oczywiście zachęcam, zostańcie ze mną. Witam na kanale Perfumolog. Dzisiaj porozmawiamy sobie o jednej z głośniejszych tegorocznych premier. Versace Eros Energy. Perfumy te zbierają totalnie skrajne opinie, skrajnie różne recenzje i właśnie o tych perfumach chciałbym dzisiaj z Wami porozmawiać. Na początek kilka słów o serii Eros. Być może nie są to wyszukane pachnidła, nigdy nie powiedziałbym o nich, że jest to coś ciekawego, że jest to coś, co przykuwa uwagę. Natomiast ja akurat należę do tej grupy odbiorców perfum, która twierdzi, że jest to całkiem poprawne pachnidło, w tym sensie, że być może jest to zapach bezpieczny, być może troszeczkę nijaki, natomiast jeżeli ktoś lubi po prostu ładne, przyjemne, niewymagające perfumy, to jak najbardziej zapach ten się sprawdzi. Przykładowo taki Eros w wersji EDT, czyli protoplasta całej serii. Wydaje mi się, że jest to pachnidło, które może zbierać komplementy. Jest to fajna świeżość, przełamana nieco cięższymi nutami, fasolą tonka, a także wanilią, czyli taki świeżaczek z nieco cięższą bazą. Dodatkowo akurat w tej wersji Eros, czyli EDT, jest całkiem przystępny cenowo, ale oczywiście pozostałe dwa flakony niebieskie Erosa jak najbardziej również uważam, że zasługują na uwagę, jeżeli mówimy o kategorii perfum niebieskich. Również Eros w wersji Flame, te perfumy także uważam za całkiem przyzwoite. Tu już mamy do czynienia z nieco cięższym kalibrem, czyli perfumami raczej na okres jesienno-zimowy o wyraźnym, orientalnym, pieprznym, przyprawowym charakterze. Perfumy po raz kolejny niewymagające, ale takie, które mogą się podobać otoczeniu. Jeżeli ktoś szuka po prostu przyjemnego zapachu, te perfumy również sprawdzą się do tego celu. Nie jest to coś, tak jak powtarzam, co oczywiście sprawi, że zachwyci Was ten zapach, bo jest to DNA bardzo, powiedziałbym, takie popularne w mainstreamowym świecie zapachów, natomiast nie można im odmówić uroku. Ciężko powiedzieć o tych perfumach, że są po prostu brzydkie. No i teraz zaprezentowano nam nowość, czyli Eros w wersji Energy, czyli zdecydowanie najbardziej letni, najbardziej cytrusowy zapach z całej linii Eros. Za chwilę Wam o nim opowiem, ale zanim zaczniemy, jak zwykle chciałbym Was zachęcić do tego, abyście odwiedzili sklep zapachnisci.com.pl. Jest to drogeria internetowa, w której znajdziecie duży wybór kosmetyków, nie tylko perfum. Dodatkowo możecie tam kupić również dekanty już od 3 ml i wydaje mi się, że taka pojemność jest jak najbardziej ok po to, aby poznać dane perfumy, a nie musicie kupować całego flakonu, wydawać większej ilości gotówki. Dodatkowo chciałbym przypomnieć o kodzie rabatowym o treści Perfumolog, który pozwoli Wam kupić wszystkie dekanty, ale także niepełne flakony perfum o 10% taniej. Szczegóły znajdziecie w opisie pod filmem. Wracamy do bohatera dzisiejszego materiału i rzućmy sobie okiem na skład deklarowany na Fragrantice. Cytryna, czerwona pomarańcza, grejpfrut, lima, sycylijska, bergamotka, mandarynka, różowy pieprz, biała ambra, czarna porzeczka, mech dębowy, piżmo i paczula. I muszę powiedzieć, że byłem naprawdę ciekaw tego pachnidła, głównie z tego powodu, że na zagranicznym perfumowym YouTubie mogliśmy usłyszeć, że jest to zapach, który ewidentnie czerpał z Aventusa. Chyba sami przyznacie, że brzmi to naprawdę ciekawie. Często perfumy te były przedstawiane jako bardziej cytrusowa wersja bestsellera marki Creed. I chyba sami przyznacie, że taki opis brzmi zachęcająco. Jeżeli zobaczycie na Fragrantice, to niektórzy porównują te perfumy do Aventusa Cologne, niektórzy do Aventusa, jeszcze inni do Montblanc Explorer, jeszcze inni do Armafa Club de Nuit Intense. Natomiast gdybym ja miał opisać te perfumy, jak one pachną, to powiedziałbym, że one kojarzą mi się z trzema zapachami. Zacznijmy od początku. Otwarcie tych perfum to eksplozja cytrusów. I faktycznie już przy pierwszym kontakcie człowiek może mieć takie wrażenie, że perfumy te delikatnie przypominają Aventusa, a ściślej mówiąc, przynajmniej mi bardziej się kojarzą z Aventusem Cologne. Ale to też nie jest tak, że te perfumy są do siebie podobne. Oczywiście chodzi mi bardziej o to, że one mają ten aventusowy vibe, który kojarzy się z całą grupą perfum, które są delikatnie zbliżone właśnie tym charakterem do Aventusa. Chodzi mi o to, że jeżeli znasz DNA Aventusa, to jest to coś nie do pomylenia z niczym innym. Po prostu te perfumy mają swój, powiedziałbym, taki niepowtarzalny charakter i wiele perfum, które później inspirowało się Aventusem, ten vibe kopiowało. I tutaj mamy podobny przypadek. Nie znaczy to jednak, że jeżeli byście psiknęli na jedną rękę Aventusa Cologne, a na drugą właśnie omawiane Versace Eros Energy, to moglibyście stwierdzić, że perfumy te są podobne, bo nie są. One różnią się znacząco. Natomiast podkreślam, ten charakter, ten vibe Aventusa jest tutaj obecny. Od Aventusa odróżniają się również tym, że te cytrusy są moim zdaniem dość mocno syntetyczne, nawet w otwarciu, a im później tym gorzej. One z jednej strony są faktycznie rześkie, powiedziałbym takie dość soczyste, ale jednocześnie syntetyczne. Nie jest to taki ostry cytrus bezkompromisowy jak chociażby w Dior Homme Cologne, który pachnie niemal tak, jakbyście wzięli cytrynę i przekroili ją na pół, albo chociażby Chanel Allure Allure Homme Sport w wersji Cologne. Tam też mieliśmy do czynienia z bardzo realistycznymi cytrusami, rześkimi, powiedziałbym takimi orzeźwiającymi. Tutaj ten vibe orzeźwiających, takich powiedziałbym radosnych cytrusów również jest, ale zdecydowanie bardziej syntetyczny i również uważam, że jest tutaj pewnego rodzaju słodycz. Czyli to otwarcie mógłbym opisać jako faktycznie totalnie cytrusowe, rześkie, powiedziałbym soczyste, ale jednocześnie niestety syntetyczne. No i delikatnie słodkawe. Perfumy te nawet w otwarciu mają taki pierwiastek, powiedziałbym landrynkowaty, być może nie ma tej słodyczy dużo, ale jest to podobny efekt, jaki ja wyczuwam chociażby w perfumach Mancera Lemon Line. I dziwi mnie, że nikt nie porównał tych perfum do tego zapachu od Mancery chociażby na Fragrantice, bo ja akurat mam takie skojarzenia, czyli jest tutaj ten cytrus rześki, ale jest równocześnie ta słodycz, cytrusowa słodycz, jaką ja kojarzę z Lemon Line. Jeżeli znacie te perfumy, to na pewno wiecie, o czym mówię. To również jest zapach totalnie cytrusowy, ale jednocześnie delikatnie słodki, o takim delikatnie landrynkowatym charakterze. I niestety, ale im później, tym sztuczna strona tego zapachu uwydatnia się jeszcze bardziej. Jest to etap, którego nie za bardzo lubię, dlatego że kojarzy mi się z Armafem Club de Nuit Intense, czyli właśnie z zapachem, który ewidentnie czerpał z Aventusa, ale kojarzy mi się głównie z drażniącą, syntetyczną cytryną. Z tym, że należy zaznaczyć, że Eros Energy to oczywiście pachnidło o wiele lżejsze. Perfumy te na skórze nie zmieniają się wraz z upływem czasu w jakiś spektakularny sposób i faktycznie moglibyśmy skrócić ten materiał do stwierdzenia, że są to głównie cytrusy o lekko aventusowym vibe'ie, o lekko aventusowym DNA, no ale ta syntetyczność tutaj naprawdę perfumy te mocno odróżnia od perfum Creeda. Ale teraz powiem coś przewrotnego. Pomimo omawianej syntetyczności nie uważam, aby perfumy te były złe. Powiedziałbym nawet, że jest to całkiem solidna premiera. Chodzi mi o to, że jeżeli testujecie te perfumy, to oczywiście wyłapiecie te syntetyczne nuty, oczywiście kapniecie się, że ta cytryna jest naprawdę mocno syntetyczna, ale perfumy te wąchane z powietrza, przykładowo od kogoś, kogo mijacie, pachną całkiem przyjemnie. Jest to podobny case co z Erosem EDT, czyli perfumy też syntetyczne, ale takie, które ewidentnie mogą zbierać komplementy, takie, które po prostu podobają się otoczeniu. Tutaj mówimy o podobnym przypadku. No bo po prostu jest to cytrusowy świeżak, czyli perfumy powszechnie lubiane i nie ma takiej możliwości, to znaczy nie wierzę w to, aby ktoś skrzywił się na to, jeżeli będziecie mijać jakąś osobę i wyczuje od was ten zapach. Nikt wam nie powie, że perfumy te pachną syntetycznie, bo nikt tak nie odbiera perfum. Wręcz przeciwnie, być może usłyszycie miłe słowo, bo jest to po prostu cytrusowy, casualowy, totalnie letni zapach. Jeżeli chodzi o parametry, to moim zdaniem są całkiem przyzwoite. Być może nie jest to głośny zapach, nie projektuję na kilometr, ale z drugiej strony na mojej skórze spokojnie utrzymały się 7 godzin.
Jak na mainstream, jak na perfumy typowo letnie, cytrusowe, uważam, że wynik jak najbardziej ok. Czy warto kupić flakon Erosa Energy? Moim zdaniem w obecnej cenie nie, ale na pewno perfumy te potanieją i wtedy, kiedy będą znacznie tańsze, uważam, że jako bezpieczny zapach typowo casualowy, letniak, są to przyjemne perfumy i z całą pewnością znajdą rzeszę zwolenników. Podsumowując, niewymagające, ale poprawne pachnidło. Jeżeli lubicie tego typu perfumy, to jak najbardziej polecam Wam testy, ale jeżeli słyszycie o mega naturalnych cytrusach, to niestety, ale musicie to włożyć między bajki. Dajcie proszę znać w komentarzach, czy znacie już nowość od marki Versace. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawisz łapkę w górę dla lepszego zasięgu filmu. Widzimy się za tydzień. Do zobaczenia. Cześć!